Siema, jestem Karolina i w dzisiejszym odcinku zrealizujemy sobie film, który jest totalną kopią zerżniętą ze Stanów. Więc myślę, że nie trzeba tu jakoś zbytnio wyjaśniać zasad, ponieważ każdy w Polsce już realizował coś takiego, a więc bez zbędnego przedłużania zaczniemy sobie od pierwszego pytania.
To jest coś w stylu, jak bardzo wszyscy ze sobą jesteśmy zgodni. Czy jeżeli będzie pytanie, czy na przykład Karzeł jest niski, to wszyscy powinniśmy pokazać karła. Tak samo jak będzie pytanie, kto najbardziej śmierdzi, albo...
Tak ma być.
To też wszyscy musimy pokazać.
To co?
W sumie możemy od tego zacząć. A więc kto najbardziej śmierdzi?
<laughs> Dobra, lecimy.
Dobra. Dobra, ale nie patrzymy, ale nie podglądamy, tak?
No nie, nie, nie.
No to jak najdalej wystawcie, żeby nie podglądać. Ja już tutaj mam swój wybór, każdy wie, o co chodzi. To co?
Nie wolno podglądać, dobrze.
Jak to tam wygląda u was? O, jaki piękny. O, dobrze, Karolina.
Dobrze zrobił. No jedziemy dalej, bo to jest dobre.
Ej, nie, czemu mnie bijesz?
No ej!
Ją bij.
Ja już się wkręciłem, mi się podoba.
No.
A wy co żeście dali?
Nieważne, zobacz na filmie.
Dobra, to w takim razie lecimy z kolejnym pytaniem, na to wychodzi.
Dobra. Kolejne pytanie jest takie.
Ale odpowiadajmy, mam prośbę, odpowiadajmy naprawdę szczerze. Nie robimy jaj, tylko
Szczerze.
No to ja odpowiadam szczerze, od niego cuchnie.
tak jak ja myślę, że tak samo.
Ale ja też tak uważam.
Trzymamy się szczerze.
Ej, no to jest szczery film, a nie film o przemocy.
A można też, przepraszam, tylko można też o sobie, że na przykład ja siebie
No można.
Tak, tak, jak
Tak,
nominuję, tak?
najbardziej, jak
tak, tak.
Ja na przykład, tak?
najbardziej.
Kto jest najmądrzejszy, to pokazuję.
O to chodzi.
Jeżeli uważasz, że jesteś, to możesz.
Ja jestem najmądrzejszy, także jakby co.
Tu chodzi o taką fazę, że wiesz, że wszyscy się
O to
Dobra, tylko robimy to szczerze.
dobrze bawią i tak dalej.
Nie robimy jaj.
Dokładnie, wszelkie odpowiedzi będą tutaj w 100% szczere.
Dobra.
Ja przysięgam na swojego syna. Dobra, przejdźmy dalej.
No i nie masz syna.
Pytanie kolejne. Kto najbardziej, najszybciej się denerwuje?
O Jezu, ale tutaj trzeba będzie troszeczkę zastanowienia wprowadzić.
O, to ja mam. Mam nadzieję, że nie podpadnę.
Tu nie trzeba się w ogóle zastanawiać, Marek.
A, wiem, to i to wcale nie jest ta osoba, o której myślicie. Ojejku! Nie no, ten film jest mocny, jak ja uwielbiam takie coś.
Zajebisty. A w ogóle potem...
Co wy macie?
Dobra, pokażcie
Nie, nie
Można...
swoje odpowiedzi.
pokazujemy, nie pokazujemy.
Ale można zobaczyć, czy
Nie, bo
Wszyscy mają?
nie?
potem będzie jeden drugiemu dopieprzał. Nie pokazujemy.
Ale nie, później.
Każdy. I mamy,
Ale to i tak
Ale nie no, chyba...
Później.
Nie no,
zobaczymy sobie na filmie.
Nie no, sprawdzamy sobie.
musimy wiedzieć, tak.
Sprawdzamy?
No, tylko żebyśmy nie znali odpowiedzi przed pokazaniem, nie?
Dobra, no dobra, to... No dobra, dobra.
To w takim razie?
No ej.
O!
Przepraszam.
W sumie ja tego nie przemyślałem.
Czyli jednak tutaj jest zgodność.
No to dobra, to masz pecha, no.
Ej! Ale ja się denerwuję tylko na jego, jak on się denerwuje.
No nie mówisz na kogo, ale tak, na mnie się nigdy, tak.
To 3 razy na Karolinę, czyli wychodzi na to, że Karolina
No na ciebie nie też.
Dobra, dalej jedziemy z tematem, mi się to podoba.
najbardziej się denerwuje.
Jedziemy, proszę, kolejne pytania.
Dobra. A więc pytanie numer trzecie. Kto jest największym bałaganiarzem?
Największym bałaganiarzem. Kurde, tutaj mam dwie opcje.
Ja też mam dwie opcje, ale chyba jednak skłaniam się ku tej
Ja mam jedną.
Kurde.
drugiej.
Dwie opcje. Kurde, ja nie jestem gotowy.
Decyduj się.
Ale mam dwie opcje i ciężko się zdecydować.
Pamiętaj, że jestem twoim ojcem, że nie było na mnie.
Kurde. Ale bałaganiarz to odnosi się również do ciała?
Nie, bałagan, nie, to tylko bałagan.
No ogólnie, wszędzie.
To nie brudas, to bałaganiarz, że na przykład wszystko rozrzuca, że nigdzie, wiesz,
Już było ostatnio.
Wszystko odrzuca?
nie może znaleźć telefonu, ładowarki, ciągle skarpety gdzieś koło na
Pokój syfi.
A, dobra.
leżą, koło łóżka i w ogóle.
To oczywiste, dobra. To mamy w takim razie tutaj moją opcję, a twoja jaka opcja?
Mędy.
Ja nie męta, k***a.
Ty nie.
No.
Ty też nie. Wybędny jesteś.
Ale to oczywiste.
No
A ty kogo dałeś?
No.
Co?
A Julka podglądnęła,
Kogo dałeś?
ale on sprząta ładnie.
oszukuje, podglądnęła i od razu i kontrę zrobiła, także Julka
Ja nic nie podglądałam.
Kto sprząta ładnie?
oszukuje.
Maruś.
Chyba ty za niego sprzątasz.
No w
Ale koniec końców
Moja
sumie często tak bywa.
wychodzi na to, że nie jestem.
sprzątaczka, także to akurat ja zatrudnię, ja płacę sprzątaczkę.
No.
Możemy się umówić, że od jutra wszyscy się zrzucamy na sprzątaczkę.
No chyba nie. Dobra, to lecimy z kolejnym pytaniem.
No, to jednak to dobra.
Musimy częściej grać w tę grę, także jeżeli będzie dużo łapek w górę, dużo subskrypcji na nowym kanale Karoliny, czyli na tym kanale, to oczywiście realizujemy kolejne takie filmy.
Dużo ma Karolina subskrypcji?
Ja?
Karolina ma, jak nagrywamy ten film, to ma 30 tysięcy, także
Milion.
A mogę, Karolina, sobie zrobić małą reklamę na twoim filmie?
jest moc.
No
Ja będziesz robiła na moim. No to też Marek obiecał, że też kanał uruchomi Mega Kocika, Samolocika, Bang Bang, także będzie niedobrze, będzie kompletnie coś innego. Zapraszam, niedługo, wkrótce, będziemy działać. Bang.
Lecimy kolejne pytanie.
Zapraszamy. Kolejne pytanie jest takie. Kto jest najmniej odpowiedzialny?
Ojejku, dobra, ja już mam od razu swoją odpowiedź.
Ojej. O, mam problem.
No, w sumie.
No ja też mam problem.
Dawaj, Karzełku, kogo dajesz? No jeszcze Julka się zastanawia.
Dobra, ja jestem bardzo obiektywny.
No właśnie, ja mam tu problem.
Ja jestem obiektywny bardzo, zresztą zaraz wam udowodnię. No Julka!
No czekaj, to jest trudne pytanie.
Szkoda pamięci, mamy mało pamięci.
Dobra, to dam to co zwykle.
Dobra, to w takim razie, kogo mamy tutaj?
Dajesz, dajesz.
O cholera.
Co?
O! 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 O!
A czemu ty jesteś nieodpowiedzialny?
A jest odpowiedzialny?
No jestem zajebiście.
No ty w ogóle nie jesteś, absolutnie.
Ale ty nawet dowodu nie masz.
Nic nie masz.
No i co?
Ani paszportu, ani niczego.
A.
O kurde, a tutaj powiem, że jestem w szoku.
Ty też nie masz, nie?
Mega kocik,
To też jestem w szoku.
A ja mam jeszcze jedno pytanie do Karoliny.
samolocik, bang bang.
Czy będą jakieś pytania, na które będę mógł odpowiedzieć innym zdjęciem niż tym zdjęciem?
No. No właśnie nie przewidziałam tego, po prostu brałam jakieś takie popularne pytania, nie wiem, no i wychodzi na to, że w
No to
Dobra, dalej.
większości jest to karzełek.
dawaj dalej.
Dobra. Kto najwcześniej miał swoją drugą połówkę? W sensie, że był, jakby, że był
Ale to ja nie wiem.
Ja wiem, ja wiem, ja wiem, no ja wiem.
najmłodszy, jak myślicie? Czy ja nie wiem dokładnie, ja podejrzenia swoje.
A ja wiem, ale ja wiem. Ja jestem zdecydowany.
Dobra, to zaraz będziemy musieli to wszystko przedyskutować. Ale ja podejrzewam, że to jest ten osobnik.
A ja podejrzewam tą, a ja podejrzewam tego osobnika.
Ja też. Że ten osobnik.
Wszyscy daliśmy chyba tego samego, oprócz tej osoby.
Nie?
Dobra, patrzymy wszyscy.
No, a kto inny?
To tylko ty dałeś Marka.
W jakim wieku miałeś?
Babiarz!
W jakim wieku miałeś?
Ja miałem, no, ja miałem szybko, tak, no, to jest prawda akurat.
Ale...
Myślę, że, ale to było, bo to było tak, no myślę, że 5 latek.
No kurde.
No to czemu dałeś mnie?
No to czemu dałeś Marka?
Bo mi się wydaje, że ty też byłeś podobno, nie mogłem już oczerniać siebie, to oczerniłem trochę ciebie.
Nie no, już tak wcześnie to nie.
Tak, pamiętam coś w tym stylu.
Ile ja miałem lat jak z Karoliną się związaliśmy?
Nie z Karoliną.
17.
No jasne, że nie z Karoliną.
No.
Ale ja sobie odejmuję. Dobra.
Dobra, dajemy dalej.
Pytanie numer, nie wiem już które. Kto najwięcej czasu spędza w łazience? To jest pytanie ciężkie, bo sama nawet nie wiem, jak na nie odpowiedzieć.
To zależy jaki dzień, w jakiej sytuacji.
No właśnie tak.
Ale jednak tutaj to...
Dobra, ja chyba wiem kto.
Kurde, znowu trudne pytanie.
No w sumie nie wiem.
Dobra, ja strzelę chyba. No, muszę tutaj strzelić.
W sensie, nie wiem, chyba tak.
Tak mi się po prostu wydaje.
A mi tak.
Aczkolwiek nie obliczałem nigdy.
Ja też nie.
To co?
Dobra,
Jest?
Macie odpowiedzi swoje?
patrzymy?
Tak.
Chyba tak.
Poka, poka. A jednak Julka
Nie wiem.
Ty miałem rację.
wygrała, tak.
Ja właśnie nie wiedziałam, dałam się, bo stwierdziłam, że w sumie ja maluję się w łazience, bo tylko tam mam lustro i takie różne rzeczy, więc stwierdziłam, że w sumie może jak się tak to podliczy, przebieram się często.
A ty jesteś... Ale ty jesteś zorganizowana bardziej.
No może, nie wiem właśnie.
Tak, także organizacja jest.
Też myślałam, że ty, ale...
Tak się zastanawiam, czy by Marka nie dać, ale nie, ja
Nie, nie, nie.
Nie, nie.
dłużej na pewno.
Dobra, to co? Lecimy kolejny, już nie mogę się doczekać, jakie będzie następne. Ale jednak da się odpowiedzieć inaczej. No, karzeł najdłużej w łazience, no proszę.
No nie, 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 on to szybko.
Nie bij. Nie no, czasami zdarzy się dłużej, ale to musi być wanna.
A będzie pytanie, kto najczęściej bije?
O, <laughs> może być, kto najczęściej pije.
To jest niepotrzebne w ogóle, bo to jest niepotrzebne.
Nie, to szkoda, szkoda czasu.
Albo kto najwięcej bluzga, to nie trzeba.
No i co?
Dobra.
Wstyd teraz, jak już nagrywamy taki film. Dobra, lecimy z kolejnym pytaniem.
Kto ma najlepsze ciało?
O, no to wiadomo, ja wiem.
Kto ma najlepsze ciało?
To ja wiem.
Aha, aha.
Ale zależy pod względem
O.
Właśnie, w
czego.
No właśnie.
sumie...
Ale ogólnie, całokształt, całokształt.
Jezu, teraz ja już nie wiem, kogo mam dać.
Ja wiem, całokształt, całokształt. Jak nie wiesz, na kogo dać, to mogę ci pomóc.
No nie, karzeł to na pewno nie, bo on jest skurczony trochę, to nie ma.
Na pewno mam lepsze niż ty.
Ja się zastanawiam, czy by jego nie
Ręce jak patyki.
Możesz zademonstrować, możemy zademonstrować.
ma słodziak. Nie, no dobra, żeby się go spalić, to będzie on.
Ja mam ciężki wybór.
Dobra.
Maruś.
Ja swoją odpowiedź uzasadnię w taki sposób, że karzeł to wiadomo skurczony jest, ja to wiadomo nie mam czasu na takie rzeczy.
A ja nic nie robię i co?
Arek tak samo w sumie jak ja.
No, ja tu mogę ci podpowiedzieć, kto ma najlepsze ciało tu.
Nie no, ale Karolinę to... Karolinie ciało znam idealnie. Także taka była moja odpowiedź. Ktoś jeszcze chce coś powiedzieć?
Nie, jest dobrze, jestem szczęśliwy.
Dobra, pokażcie co macie.
Ja dałam ciebie.
Karzeł. Ej, Julka, ale on jest on nie ma normalnego ciała.
Kurwa, on wygrał? On wygrał!
Ale on nic nie robi i super ma.
Ale on jest niepełnosprawny, on...
Ale jest skurczony.
No co ty?
Przecież to jest karzeł.
Widzisz to?
No dobra, ale ciało...
Uuu,
On ma,
Ty pokaż, pokaż,
ma.
wiesz, jakie on ma
Ale
On też
pokaż,
mięśnie?
zobacz,
ma.
pokaż klatę.
ciało masz odtąd, do góry masz ciało, a ty jesteś taki.
Ale ona go zna, bo on przecież do niej zarywał.
No dobra, dobra.
A,
No, to ja wszystko
No to
może, ona
wiem.
wiesz,
Ja widziałam.
wie, ona wie.
Co komu się podoba?
to nie jest tak, wiesz. No, my aż tak dogłębnie nie znamy Maciusia jak ona.
No nie, nie.
<laughs>
Kto ma najgłupsze pomysły?
To ma najgłupsze pomysły.
Ja się nie chcę nawet zastanawiać.
To bardzo proste.
Definitywnie.
Też w sumie to też jest...
Definitywnie tak.
To akurat jest jednoznaczne.
No dobra, już pierwsza odpowiedź to pierwsza odpowiedź. No ale no się też jakby zastanawiam nad drugą osobą.
Definitywnie.
Najgłupsze pomysły w sensie, że...
Nie ma.
Ogólnie.
Całokształt. Marek, nie kombinuj, całokształt.
Całokształt, tak.
Tylko dwie osoby do wyboru tak naprawdę.
Karolina no to raczej nie wiem, Julka raczej nie wiem, ja mam tylko zajebiste pomysły.
<laughs> Tak.
A Karzeł to ma chore fazy, także to co? Kogo tam macie? Ja?
Remis.
No kurde.
Ojciec i syn.
Ojciec ma najbardziej pojebane.
No zastanawiam się od panem po prawej, panem po lewej.
A, no właśnie.
Możesz cofnąć, dobra, to
On ma najbardziej pojebane
Kurde.
wygram.
pomysły.
A mi chodziło o to, że twoje pomysły mają złe konsekwencje.
A twoje są po prostu odjechane, jakieś głupie.
Jego też.
No dobra, to w sumie jednak pół na pół, ojciec i karzeł.
Jaki ojciec, taki syn, właśnie. Jedziemy.
Kto je najwięcej?
Kto je najwięcej?
To będzie szokujące, ale mi się wydaje, że to ta osoba będzie. W sensie je na równi z drugą osobą, ale w porównaniu do masy ciała
A mi się wydaje, że to ta osoba.
A mi ta, mi ta.
to ta.
U mnie, ja mam na to dowód, że to jest właśnie ta osoba. To co?
A kogo ty masz? No, patrzymy.
No co ty gadasz za bzdury w ogóle?
No nie!
No
Co ty
Przecież on nie je
no co no.
wymyśliłeś?
dużo!
Pieroga dzisiaj jednego zjadłem.
No ale no ogólnie rzecz biorąc, to ty sobie cały czas co chwilę coś jesz.
Dwa.
Zjesz
Ja
Ale on nie je dużo!
coś i za chwilę jesteś głodny, tak?
jem dużo.
On je pokryjomu.
No taka jest moja odpowiedź.
Ja jem najwięcej.
Modelka.
No on je najwięcej!
Ale to nie chodzi o to, jak ty wyglądasz, chodzi o po prostu o to, że ja zauważyłem wielokrotnie.
Że pokryję mu w nocy jem.
Dokładnie.
Tak, ostatnio
Dobra, lecimy z kolejnym
<laughs>
żarłeś.
pytaniem.
Kto ma najmniejszego?
No kurde.
To ciężko.
No to...
Tego nie wiem, ale są takie przypuszczenia.
Wiecie, dlaczego pokażę siebie? Bo innych nie widziałem. Ciepłe k***y.
<laughs>
Tego nie przemyślałem.
Pedały.
Chcieliśmy go... To było tylko po to, żeby go...
Cieplaki chodzące.
Ali?
Tak.
Dobra, lecimy z kolejnym pytaniem.
Kto waży najwięcej? W ogóle to też jest ciężkie pytanie, bo mi się wydaje, że ci dwaj ważą tyle samo.
Łatwe.
Ja ważę też mniej więcej tyle samo.
Ja ważę, nie będziemy oszukiwali.
O, no.
No,
No więc chyba
To ma być naprawdę
na
tak.
prawdziwy program, bez oszustwa.
pewno Arek waży najwięcej.
Na
Tak by
Co mnie
100%.
wyszło.
zasłaniasz?
75 kilo ważę.
A, no to tak.
No to nie ma czego kwestionować nawet.
No.
To prościutkie.
Dawaj od razu kolejne.
Kto je najbardziej niezdrowo?
O, to ja wiem.
To je najbardziej niezdrowo.
Tak, to ja wiem.
Je.
Tak, i proponuje nam i karza
Je
A mogę dwóch panów?
nawet.
i pije.
Nie, to ten.
Chociaż w sumie nie, bo ja ci czasami Marek gotuję, to to nie będziesz ty.
Nie.
To będzie na pewno on.
Nie podglądaj.
I tak widzę stąd.
To... Ej.
Kruszwil je najbardziej
No tak.
Nie!
niezdrowo.
Karzełek je
No
Czemu tak dużo
więcej
to przecież ciągle
mnie?
niezdrowo.
Nie.
wyrzucone, no.
Znaczy energetyki i to wszystko to jest przykre, no ale no.
I McDonald's.
Mm.
Ale Karzełek chce najwięcej.
Nie no, ale karzełek, no to rzeczywiście jego jadłospis inaczej nie wygląda, a mi
Przecież on je to samo? On je to
Słuchajcie,
czasami się zdarzy.
samo?
niech każdy
Ale jak
To jego wina.
decyduje.
jeździmy gdzieś, to co jemy?
Tak, zdrowo, rybki.
No tak, ale to my wszyscy.
To jego wina jest.
Ale nie.
Ale to tak nawet jak jeżdżę z Arkiem sam, to jemy dobrze.
Tak, jemy tylko zdrowe. Tak, także nie...
Ja też jem tylko zdrowe.
Proszę nie kwestionować naszych odpowiedzi.
Tak.
Ja uważam tutaj.
No.
To jest moja odpowiedź, dziękuję bardzo.
To źle sobie uważasz.
Moja też jest.
No.
No to może być teraz, kto je najbardziej zdrowo, tak dla kontrastu.
A no to wiadomo, to wiadomo kto.
Ale to już jest wiadome.
To je najbardziej zdrowo.
No to wiadomo kto, wiadomo no. To wiadomo kto.
<laughs>
Wiadomik.
A czy te dziewczyny to w ogóle nie jedzą, z tego co zauważyłem?
Tutaj mamy.
No mało wychodzi.
Dobra, załóżmy, że on, tak? On czasami rzeczywiście chodzi sobie gdzieś tam zjeść jakieś fajnie.
No tak, no to wiadomik.
One to w ogóle nic nie jedzą, także no tutaj nie ma o czym gadać.
Poka. No to wy współpracujecie, a ta głupia jeszcze, no.
Mięso bez mięsa.
No na pewno nie ty.
Ale cały czas tylko
No.
Ostatnio dwa burgery z maka jadłeś na noc.
rośliny. To jest najbardziej obrzydliwy.
Najbardziej obrzydliwy.
O.
W sensie, że robi jakieś takie obrzydliwe rzeczy albo coś takiego.
Dla mnie nikt.
Wiesz, o co chodzi.
Ja akurat, bo można też nie głosować,
Ja nie zwracam
No nie, no
dla mnie nie ma.
na to uwagi.
musisz chyba.
Nie ma dla mnie takiej postaci, nie ma takiej postaci, no nie będę kłamał.
Chociaż w sumie...
No.
No nie wiem, jak to nasze
Nie ma.
Ja nie zwracam na to uwagi.
rzeczy.
Dla mnie nie ma też.
Nie, chyba to ominiemy.
Dobra, to
Znaczy jak ktoś chce, może głosować.
Mnie ominie.
<laughs>
Ej, nie, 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 nie bij, nie bij, nie bij, nie bij.
No przestań!
No to miały być szczere odpowiedzi, to są szczere.
Gówno, nieszczere.
Kto maluje się najdłużej?
O, o. I nic więcej nie mam do powiedzenia.
Tak jest. Nie będziemy tu się owijać w bawełnę, bo nie ma po co.
<laughs>
Siebie?
No ja głosowałem na siebie.
Siebie to szybko, ale...
Chociaż w sumie powiem wam inaczej.
Bądź obiektywny.
Powiem wam, kto maluje najdłużej.
A!
No
Tak?
Siebie!
To ja, bo ja maluję dwie osoby.
właśnie, wtedy ty byś była.
A mi się wydaje, że ona, bo Arek przed chwilą mówiłeś, że ona dużo czasu...
To jest racja. Nie, to Karolina, bo maluje i siebie, i Marka.
Bo przecież... No właśnie się zorientowałam, że ja mam podwójnie.
No właśnie, chyba trzeba to zmienić.
Dobra?
Ty masz podwójnie.
O, biały paluch.
Dobra, to zmieniam na Karolinę.
No.
Mhm.
No i to są chyba wszystkie pytania, wiesz?
Wszystkie?
Albo fajne.
No, chyba tak.
Lepiej mniej, a dobrze. Tak
Dobra,
Chyba że macie
uważam.
także...
jakiś pomysł?
Nie, raczej wszystko
No
Jakieś skargi,
wiemy.
ja
zażalenia?
Co masz?
mam pomysł i sugeruję odpowiedź. A kto jest najmądrzejszy?
<laughs>
I zarazem najgłupszy.
Ale najmądrzejszy.
A, no dobra.
Najgłupszy?
Najmądrzejsza, a zarazem
Najmądrzejszy i najgłupszy.
No, a jestem najmądrzejszy.
najgłupsza.
Dobra.
4 do 1.
A ja karła!
A, no to dziękuję.
Karza?
To dziękuję.
Ja mam karła!
To dziękuję.
Karzełek najmądrzejszy, najlepszy.
Także już wiecie, kto jest najmądrzejszy. Najmądrzejszy na świecie.
W takim razie dziękujemy wam bardzo za obejrzenie tego filmu.
A to nie twój kanał, to Karolina powinna.
A, zapomniałem.
Dziękujemy bardzo za oglądanie tego filmu. Jeżeli wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję o tutaj, albo na Mareczku, bo to może bardziej zachęci. No, nie przedłużając, dziękuję bardzo za oglądanie i do zobaczenia wkrótce.
Bang, bang.